Utrzymanie energii emocjonalnej i jasności umysłu. Adrian jest człowiekiem poszukującym spokoju i wewnętrznej siły w zabieganym i skomplikowanym współczesnym życiu. Zapoznanie się z filozofią stoicyzmu daje mu możliwość oceny życia i relacji międzyludzkich z nowej perspektywy. Oto podróż Adriana do odkrycia korzyści płynących z ignorowania ludzi. Adrian spotyka w pracy kolegę, który, jak zdaje sobie sprawę, nieustannie emanuje negatywną energią. Początkowo głęboko go to dotyka, ale dzięki stoicyzmowi zdaje sobie sprawę z wartości zachowania swojej energii emocjonalnej. Myśląc, mam tarczę przed czynnikami, które zakłóciłyby mój własny spokój emocjonalny. Uczy się ignorować negatywne nastawienie kolegi bez zakłócania własnego wewnętrznego spokoju. Adrian zdaje sobie sprawę, że obecność dramatów i ciągłych narzekań w jego kręgu przyjaciół uniemożliwia mu osiągnięcie osobistych celów. Praktykując stoicyzm, postanawia poświęcić swoją energię i czas na własny rozwój. Nadszedł czas, by stać się bohaterem własnej historii. Myśli, skupiając się na realizacji własnych marzeń. Zmęczony ciągłym radzeniem sobie z problemami otaczających go ludzi, Adrian odkrywa wpływ stoicyzmu na jasność umysłu i skupienie. Jestem panem własnego umysłu, mówi, odmawiając wpływom zewnętrznym i skupiając się na prawdziwych priorytetach w swoim życiu. Minimalizowanie negatywnych interakcji i ustalanie priorytetów. Adrian zdaje sobie sprawę, że interakcje z niektórymi ludźmi sprawiają, że czuje się stale wyczerpany i nieszczęśliwy. Kierując się stoicyzmem, świadomie ogranicza takie interakcje. Spędzanie czasu z ludźmi, którzy pozytywnie wpływają na moje życie, czyni mnie lepszym człowiekiem, postanawia. Nieustannie krytykowany przez rodzinę i przyjaciół, Adrian rezygnuje z szukania aprobaty innych. Stoicyzm uczy go, jak ważne jest określenie własnej wartości niezależnie od opinii innych. Moja własna samoocena jest silniejsza niż słowa innych, mówi, utrzymując i rozwijając swój szacunek do samego siebie. Czując się zagubiony w zabieganym życiu, Adrian stosuje stoicką zasadę ustalania priorytetów w swoim życiu. Zastanawiając się, co jest naprawdę ważne w moim życiu, poświęca swój czas i energię rodzinie, zdrowiu i celom zawodowym. Podróż Adriana pokazuje, jak kierując się stoicyzmem, można zwiększyć osobisty spokój i pewność siebie. Każdy krok oferuje mu głęboki wgląd w znalezienie wewnętrznej siły i spokoju, unikanie negatywnych interakcji i skupienie się na własnych priorytetach. W trakcie tego procesu Adrian czuje się szczęśliwszy, skoncentrowany i pełen energii, znajdując punkt równowagi i spokoju w chaosie życia. Przełamywanie uzależnień emocjonalnych i spokój osobisty. Podróż Adriana przez filozofię stoicyzmu nadal głęboko przyczynia się do jego rozwoju osobistego. Oto późniejsze etapy tego procesu.
Adrian zdaje sobie sprawę, że poszukiwanie aprobaty i uznania innych uczyniło go emocjonalnie zależnym. Dzięki nauczaniu stoicyzmu uwalnia się od tej zależności, mówiąc: moja wartość nie może być mierzona reakcjami innych na mnie. Postrzega własną aprobatę jako najważniejszą, co znacznie zwiększa jej pewność siebie. Radzenie sobie ze stresem związanym z ciągłymi oczekiwaniami społecznymi i relacjami wyczerpuje energię Adriana. Stoicyzm uczy go skupiania się na sile chwili obecnej i porzucania zmartwień o przyszłość. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale mogę jak najlepiej wykorzystać teraźniejszość. Mówi i uczy się radzić sobie ze stresem poprzez codzienną medytację i praktyki uważności. Dzięki stoicyzmowi Adrian odkrywa, że osobisty spokój pochodzi z wewnątrz, a nie z zewnątrz. Przestaje być pod wpływem zachowania innych i odnajduje swój wewnętrzny spokój, mówiąc: mój wewnętrzny spokój jest niezależny od chaosu świata zewnętrznego. Zmniejszając swoje zapotrzebowanie na innych, Adrian odkrywa siłę samowystarczalności. Uznając, że mogę być szczęśliwy i spełniony bez innych, przezwycięża strach przed samotnością i zaczyna cieszyć się własnym towarzystwem. Adrian rozwija moc kontrolowania swoich reakcji emocjonalnych na wpływy świata zewnętrznego. Moje reakcje są moim wyborem, mówi, integrując nacisk stoicyzmu na samokontrolę w swoim życiu i stając się spokojniejszą osobą. Bardziej pewny własnych wartości i przekonań, Adrian podejmuje decyzje niezależnie od opinii innych. Deklaruje swoją moralną niezależność, mówiąc: chodzenie ścieżką, którą znam, jest moją największą wolnością. W obliczu przeciwności losu Adrian przypomina sobie stoicką koncepcję wewnętrznej siły. Każda trudność czyni mnie silniejszym, mówi, zwiększając swoją zdolność do pokonywania trudności życiowych. Adrian zdaje sobie sprawę, że spokojne życie nie zależy od czynników zewnętrznych, ale od jego wewnętrznego świata. Pokój nie jest czymś, co można gdzieś znaleźć, ale stanem, który tworzymy w sobie, mówi, decydując się na świadome i spokojne przeżywanie każdego dnia. Historia Adriana pokazuje, jak stoicyzm może być stosowany w codziennym życiu i jak przezwyciężyć nawyki, które nas obezwładniają. Podejmując kroki w celu odkrycia swojej wewnętrznej siły i doświadczenia osobistej wolności, Adrian otwiera drzwi do szczęśliwszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Ta podróż jest okazją do wewnętrznej transformacji i rozwoju osobistego dla każdego. Lepsze podejmowanie decyzji i ochrona granic osobistych. Adrian zdaje sobie sprawę, że jego osąd staje się mętny, gdy doświadcza dużych wahań emocjonalnych lub znajduje się pod wpływem innych osób. Dzięki stoicyzmowi nauczył się zatrzymywać, brać głęboki oddech i obiektywnie oceniać sytuację przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji.
Cofnięcie się o krok często zapewnia najbardziej przejrzysty widok, mówi i zaczyna dokonywać bardziej świadomych i uzasadnionych osądów, zdając sobie sprawę, że interakcje z niektórymi ludźmi mogą sprawić, że poczuje się wyczerpany. Adrian uczy się wyznaczać wyraźne osobiste granice. Bycie w stanie powiedzieć nie rzeczom, którym nie chcę powiedzieć tak, jest częścią mojej wolności, mówi, zwiększając swoją samoocenę i pewność siebie. Te granice dają mu swobodę kierowania swojej energii na relacje i działania, które uważa za bardziej wartościowe. Adrian zdaje sobie sprawę, że większość czasu spędza na zaspokajaniu potrzeb innych, co uniemożliwia mu osiąganie własnych celów. Przyjmując stoicką zasadę życia chwilą, świadomie planuje każdy dzień zgodnie z własnymi celami. Każdy dzień to nowa strona do napisania mojej własnej historii, mówi i znajduje sposób na bardziej efektywne wykorzystanie swojego czasu. Widząc, że negatywne energie z jego otoczenia społecznego negatywnie wpływają na jego zdrowie psychiczne, Adrian znajduje sposoby na ochronę swojego wewnętrznego spokoju poprzez takie działania jak medytacja i spacery na łonie natury. Kiedy odnajduje wewnętrzny spokój, chaos świata zewnętrznego mniej na mnie wpływa, mówi, czyniąc swoje zdrowie psychiczne priorytetem. Wolność i odkrywanie sensu życia. Adrian zdaje sobie sprawę, że oczekiwania innych i normy społeczne ograniczają go i uniemożliwiają mu odkrycie jego prawdziwego potencjału. Praktykując stoicyzm, wytycza własną ścieżkę niezależną od oczekiwań innych, mówiąc: moja wolność polega na zdolności do dokonywania własnych wyborów i życia zgodnie z własnymi wartościami. Dzięki stoicyzmowi Adrian zaczyna głęboko kwestionować sens i cel życia. Spokój i wewnętrzna cisza zapewniona przez ignorowanie innych daje mu możliwość zbadania pytań: jaki jest prawdziwy sens mojego życia i co chcę robić na tym świecie? W trakcie tego procesu zdaje sobie sprawę, jak ważne jest życie, w którym priorytetem są jego własne pasje i wartości. Historia Adriana pokazuje, że dzięki potężnym zasadom stoicyzmu możliwy jest postęp w podróży osobistego rozwoju i wewnętrznej transformacji. Każde wyzwanie i sukces daje mu możliwość odkrycia sensu życia, doświadczenia wolności i, co najważniejsze, odnalezienia spokoju w sobie. Proces ten pozwala Adrianowi nie tylko prowadzić bardziej zrównoważone i satysfakcjonujące życie, ale także uświadomić sobie swoją wewnętrzną siłę i wykorzystać ją we wszystkich aspektach swojego życia. Dokonywanie świadomych wyborów i poszukiwanie głębi w relacjach. Z biegiem czasu Adrian odkrywa znaczenie zrozumienia własnej wewnętrznej wartości, a nie wartości, które przypisuje mu społeczeństwo lub jego otoczenie. Zastanawiając się nad pytaniami, kim jestem i co cenię, zaczyna kształtować swoje życie zgodnie z tymi wartościami.
To sprawia, że jest bardziej zdecydowany w swoich decyzjach i bardziej pewny swojej wartości. Stoicyzm uczy Adriana, że każde działanie jest wyborem i że te wybory kształtują jego życie. Od małych codziennych decyzji po wielkie wybory, które mogą zmienić jego życie, działa bardziej świadomie na każdym kroku. Każdy wybór, którego dokonuję, jest cegiełką mojej przyszłości, mówi, przyjmując moc chwili i znaczenie swoich wyborów. Adrian zdaje sobie sprawę, że powierzchowne relacje i oczekiwania środowiska społecznego uniemożliwiają mu nawiązywanie prawdziwych relacji. Szuka bardziej znaczących i głębszych relacji, a w tym procesie przedkłada jakość nad ilość w swoich związkach, mówiąc: prawdziwe przyjaźnie i miłość buduje się z tymi, którzy akceptują i wspierają moje najgłębsze ja. Świętowanie własnego sukcesu i wolność przebaczenia. Adrian zdaje sobie sprawę, że ma tendencję do niedoceniania własnych osiągnięć i zaczyna świętować każdy sukces, nawet najmniejszy. Każdy krok, który robię, czyni mnie lepszym, mówi, zwiększając swoją samoocenę i pewność siebie. Adrian odkrywa, że cisza i samotność prowadzą do wewnętrznego spokoju i lepszego zrozumienia samego siebie. Regularnie poświęca czas dla siebie i w trakcie tego procesu zdaje sobie sprawę z wartości słuchania swojego wewnętrznego głosu, mówiąc: cisza to miejsce, w którym znajduję najgłośniejsze odpowiedzi. Decydując się na przejęcie pełnej kontroli nad swoim życiem, Adrian postanawia zostać autorem własnej historii. Nikt inny nie może napisać scenariusza mojego życia, mówi, podejmując świadome kroki, aby żyć zgodnie ze swoimi wartościami, celami i pasjami. Na swojej drodze do pozbycia się urazy i gniewu wobec tych, którzy skrzywdzili go w przeszłości, Adrian odkrywa wewnętrzny spokój i wolność, które zapewnia mu przebaczenie. Przebaczenie oznacza uwolnienie się od łańcuchów przeszłości, mówi, oczyszczając się ze swoich obciążeń i ruszając w przyszłość lżejszymi krokami. Historia Adriana odzwierciedla głębokie i znaczące lekcje, jakie stoicyzm oferuje w podróży osobistego rozwoju. Każdy nowy dzień daje mu możliwość lepszego zrozumienia siebie, zaufania własnej wewnętrznej sile i znalezienia spokojnej drogi przez chaos życia. Proces ten daje Adrianowi możliwość prowadzenia bardziej zrównoważonego i satysfakcjonującego życia nie tylko w świecie wewnętrznym, ale także w świecie zewnętrznym. Podróż Adriana do samorozwoju, prowadzona przez stoicyzm, kończy się zarówno trudną, jak i pouczającą przygodą. Ta historia przypomina nam, że możliwe jest odkrycie naszej wewnętrznej siły, przezwyciężenie obezwładniających nawyków i przejęcie kontroli nad naszym życiem. Odkrywając korzyści płynące z ignorowania obezwładniających nawyków, Adrian staje się bardziej skupioną, spokojną i pewną siebie osobą. Tematy takie jak zrozumienie własnej wartości, dokonywanie świadomych wyborów, poszukiwanie głębi w relacjach, świętowanie własnego sukcesu i wolność przebaczenia znajdują się w centrum historii Adriana.
Ta podróż nie tylko daje mu umiejętności życia w pokoju z samym sobą, ale także pomaga mu odkryć, że prawdziwe szczęście i pokój nie są na zewnątrz, ale wewnątrz. Film kończy się sceną przedstawiającą Adriana na szczycie góry, kontemplującego rozległy krajobraz. Ten moment jest jak symboliczne podsumowanie jego podróży. Dotarcie na szczyt może być trudne i żmudne, ale gdy już się tam znajdzie, widok jest wart wszystkich trudów. Każda chwila mojego życia stała się bardziej znacząca i satysfakcjonująca pod przewodnictwem stoicyzmu. Bycie w pokoju z własną wewnętrzną siłą jest kluczem do prawdziwej wolności, mówi Adrian, rozglądając się dookoła z wewnętrznym poczuciem spokoju i wdzięczności. Ta historia dzieli się uniwersalnymi przesłaniami stoicyzmu, które mogą poprowadzić każdego z nas w naszej własnej wewnętrznej podróży. Historia Adriana kończy się, ale wpływ, jaki wywiera na widzów, kontynuuje ich podróż do odkrycia własnych wewnętrznych mocnych stron i przejęcia kontroli nad swoim życiem, aby żyć szczęśliwszym i spokojniejszym życiem.